Siema, z tej strony MisterZabijaka, witam was w poradniku do Camtasia Studio. Dobrze, Camtasia Studio siedem. Ok, zaczynajmy. Wchodzimy w Camtasia Studio siedem. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić intro w Camtasia Studio siedem. To jest proste, lecz niedużo osób to wie, wie jak to zrobić. Dobrze. Wchodzimy. Tutaj mamy no trzy takie, mi się najbardziej spodobały. Tutaj mamy tak. Tutaj mamy trzy różne, na przykład też mamy dźwięki, nie? Tutaj mamy, jak chcemy, jaki, żeby nam, jak wyglądało mm, nasze intro. Ja może zrobię o takie. Dobrze, no to bierzemy, yy, przyciągamy to intro na wideo jeden. Centralnie tutaj. Dobrze. <clears throat> Ono trwa dziesięć sekund. Ja chcę, żeby trwało sześć sekund. Więc weźmy sobie... Ok, sześć sekund i... No i patrzcie. No i tak to jest na razie wygląda i to... No bez... Szkoda, że bez... No szkoda, że bez dźwięku i bez żadnych... No taka nudna, o. Nudna, nudna jest troszeczkę. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Dobra. Czyli tutaj nie ma żadnych tych. Patrzcie. Wchodzimy w audio. I tutaj mamy muzykę. Pierwsza, druga, no i o, też trzecia, czwarta i piąta. Ja najbardziej lubię tą, więc wezmę tą. No i przeciągamy ją tutaj do samego brzegu. Ona nam się tutaj ładnie, o matko, e, aż mi się myszka zacięła, ładnie nam się tutaj, e, no, załaduje. Ja sobie to pomniejszę do sześciu sekund. O, sześć sekund. Dobra, poczekajcie teraz to. Teraz, żeby było równo, oczywiście, to sobie zrobimy tak. Czy nie? Dobrze. Równo będzie? Zobaczmy. No i teraz mamy już u nas w intrze dźwięk. No ale co? Taki sam obrazek i dźwięk? Hmm, nie za ciekawe to by było. Więc wchodzimy, więc teraz wam pokażę, jak dodać napisy. Wchodzimy w More, Quizzing, znowu wchodzimy w More i Captions. Dobrze. No i wybieramy sobie czcionkę, ja sobie wybiorę tą i dwadzieścia sześć. Dobrze. No ja tutaj piszę M R Z, A, B, I, I, A, G, A. Mister Zabijaka. No i tak, załóżmy, prezentuję. Ja sobie to zawsze zmniejszam, żeby miał miejsce. R, Z, N, T. Prezentuję. Prezentuję. Tak, dobrze napisałem. Prezentuję. To ja. Dobra. To ja. Let's. E. E. Czekajcie. Let's. Czekajcie. Let's. E. Let's. Play. No i dobra. No i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Od początku aż do końca. Mister Zabijaka prezentuje Let's Play. No i możecie pod koniec w swoim filmie powiedzieć Minecraft, załóżmy. To przedłużę. I odnowię, tak. I teraz, żeby nie było na końcu czarnego ekranu, bo za bardzo nieciekawe dla mnie. Dobrze, jak już to zrobiliście, no to mamy super intro. Widać? Widać. Wchodzimy. No i teraz, czekajcie, jeśli ktoś nie zauważył, wchodzimy Project and Short. Nie wiem, no jak przeczytałem źle, to przepraszam. Co z tym? No, klikamy to. Przechodzimy dalej. Yy, ja klikam. No, ja biorę to. Jak wy chcecie, to bierzcie to. Yy, ja biorę to, bo ja tego programu nie mam. Dobrze, dalej. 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 I tutaj wpisujemy swoją nazwę. Intro. No załóżmy do gier. Do gier. Dobrze. I teraz tutaj, jak, jak gdzie chcecie, to wam to zapiszę. Ja sobie tutaj już zrobiłem, żeby tutaj mi zapisało, więc zakończ. I nam się tutaj renderuje powoli. No dosyć szybko. Nie mogę powiedzieć, że to jest powolne renderowanie, lecz dosyć szybkie. Dobrze. No i tutaj nam się w ten sposób zakończ. Nie. No i to można wyłączyć. Gdzie, gdzie zapisaliście, to tam będzie to. No to zobaczmy.
Mister Zabijaka prezentuje Let's Play. No i fajnie. Pokażę wam jeszcze, że nie, niekoniecznie trzeba zrobić takie jak ja. Ja tu mam jeszcze właśnie poradnik do... Będzie takie intro na początku. Zabijaka. Hmm. Przedstawia poradnik do Camtasia, Camtasia siedem. No bo tam też ja tu napisał Camtasia Studio, no ale niestety się nie zmieściło, więc no wiecie, też to jest lekki minus. Dobrze, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Narapa. Cześć.